Cześć! Dzisiejszy tytuł trochę prowokujący, dlatego, że gdybym miała powiedzieć, jaki prezent na Dzień Dziecka jest najlepszy, to powiedziałabym to, że jest to świadomy i wspierający rodzic. Świadomy rodzic to taki, który na przykład zwiększa swoje umiejętności rodzicielskie poprzez czytanie różnych książek. Dzisiaj chciałam, żebyście razem ze mną zajrzeli do mojej biblioteczki rodzicielskiej i zobaczyli, jakie książki polecam do przeczytania. Oczywiście nie uważam się za jakiś guru rodzicielstwa. Jest mnóstwo książek, które są wartościowe i które warto przeczytać, będąc rodzicem. A ja chciałam Wam pokazać tylko jakiś wycinek tych, które mam w domu i które uważam, że są fajne i że warto je przeczytać. Podzieliłam je na kilka kategorii. Pierwsza kategoria to powiedziałabym, że to są takie książki, które ideologicznie wprowadzają do rodzicielstwa, które dają nam jakiś ogólny zarys, jakim rodzicem można być, na co można zwracać uwagę, kiedy ma się dziecko albo kiedy będzie się miało dopiero dzieci. I na pewno taką książką, którą bym poleciła, jest książka Agne- Agnieszki Stein Dziecko z bliska. Jest to książka wprowadzająca do idei rodzicielstwa bliskości, czyli do takiego rodzicielstwa, które traktuje z szacunkiem rodzica i traktuje z szacunkiem dziecko, które pozwala być w dobrej relacji z dzieckiem, które zamiast kar i nagród proponuje rozmowę i wsparcie. Oczywiście polecam inne książki z nurtu rodzicielstwa bliskości, chociażby bardzo polecaną i bardzo popularną Wielką Księgę Rodzicielstwa Bliskości Searsów. Natomiast myślę, że Agnieszka Stein jest naszym polskim autorem i że jak najbardziej warto ją przeczytać. Z innych książek ideologicznie wprowadzających do rodzicielstwa, tak bym to nazwała, autor, którego bym poleciła, to jest Janusz Korczak. Janusz Korczak, moim zdaniem, jest jego pedagogika, podejście do rodzicielstwa jest dość mocno niedoceniony w naszym kraju. Tak uważam.
Naprawdę polecam zajrzeć do tych książek. To są książki, które dla mnie nie są pisane jakimś bardzo łatwym językiem i mm, rzeczywiście na początku miałam trudność z czytaniem książek Korczaka, dlatego że one też były pisane przed wojną, przed drugą wojną światową i w dość taki charakterystyczny sposób. Natomiast uważam, że treść wynikająca z tych książek jest naprawdę warta posłuchania i warta zauważenia. Janusz Korczak był człowiekiem, który naprawdę pochylał się nad dzieckiem i naprawdę był obrońcą dzieci, jeśli tak to mogę powiedzieć. I mówił o ideach, które teraz są bardzo popularne i teraz są bardzo żywe, jak szacunek do, do dziecka, jak popatrzenie się w świat dziecka, jak traktowanie dziecka jako odrębnego, ważnego bytu. Czyli on nie patrzył się na dziecko jako na jakiś twór, który ma dopiero powstać, że dopiero dorosły jest takim pełnowartościowym człowiekiem, tylko mówił o tym, że dziecko też jest pełnowartościowym człowiekiem. Bardzo gorąco polecam książki Janusza Korczaka, jeżeli nie czytaliście, to warto. Druga kategoria książek to książki technicznie pozwalające być lepszym rodzicem. Czyli takie, które dają konkretne odpowiedzi, co zrobić w określonej sytuacji. Należą do nich oczywiście bardzo popularne książki z serii Jak mówić żeby. Ja mam w domu akurat dwie. Niebieska, jak mówić, żeby dzieci nas słuchały, jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły, oraz różowa, jak mówić, żeby maluchy nas słuchały. Te książki moim zdaniem naprawdę warto przeczytać, dlatego że mamy tutaj mnóstwo konkretnych przykładów jakichś sytuacji i mnóstwo podpowiedzi, w jaki sposób mówić i w jaki sposób zwracać się do dzieci. Uważam, że te książki są bardzo wartościowe i warto je przeczytać. Kolejną książkę, którą polecam, to książka dotycząca rozwoju psychicznego dziecka. Ja mam akurat taką, myślę, że spokojnie można sięgnąć po każdą inną i nie polecam jej tutaj w całości, jako, jako całą książkę, natomiast uważam, że będąc rodzicem warto zapoznać się z etapami rozwoju dziecka. Tutaj akurat rozdział drugi o tym mówi. To pozwoli nam nie martwić się pewnymi rzeczami w rozwoju dziecka. Jeżeli zapoznamy się, co jest naturalnym etapem w rozwoju, to daje nam taką poczucie bezpieczeństwa i tego, że wiemy, że coś jest naturalne, a o czy coś już powinniśmy się martwić i szukać gdzieś pomocy. Uważam, że każdy rodzic powinien taką książkę sobie przeczytać.
I ostatnia kategoria książek, nazwałabym to książkami rozrywkowymi, yy, czytanymi w dużej mierze dla przyjemności. Yy, Dla mnie taką książką była książka Jak Eskimosi ogrzewają swoje dzieci. Podtytuł to Rodzicielskie przygody z całego świata i rzeczywiście tak jest. Tutaj autorka, yy, która ma rodzinę międzynarodową, tak to można nazwać, pokazywała różne, pokazuje różne style rodzicielskie panujące w różnych częściach świata. Jest to dla mnie super ciekawa książka, która pokazuje też zmierzyć się z jakimiś mitami kulturowymi, w których żyjemy. Jest tutaj fantastyczny rozdział odnoszący się do spania dzieci i tego, co na przykład dla nas w Polsce jest normalne, jeżeli chodzi o spanie dzieci, kiedy one powinny spać, jak długo, a jak na przykład dzieje się to w Brazylii. Bardzo Wam polecam. Pozwala moim zdaniem szerzej spojrzeć na rodzicielstwo i na to, że to, do czego my jesteśmy czasami przyzwyczajone, przyzwyczajeni, to dotyczy tylko naszej kultury, a w innych kulturach jest inaczej, czy w innych zakątkach świata. Także jeżeli macie czas i lubicie czytać książki, to polecam. To oczywiście nie są wszystkie książki świata, które warto przeczytać, będąc rodzicem albo interesując się rozwojem dzieci, czy będąc chcąc być dorosłym, wspierającym dzieci. To są tylko te książki, które się znalazły akurat u mnie w domu, są moje własne. Jest mnóstwo innych książek, które warto przeczytać, to na pewno. Natomiast moje przesłanie do Was jest takie, że warto czytać. Pa!